Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym pack openingu. Dzisiaj też dziesięć paczek za piętnaście tysięcy. E, Z tego względu teraz są paczki, że kończy się u mnie semestr, e, no i nie za bardzo mam czas na klejenie filmów. E, No a takim sposobem mogę najszybciej wam pokazać filmiki. Też lubicie otwieranie paczek, zwłaszcza kiedy są w paczkach Team of the Year, dlatego e, no co, otworzymy dziesięć paczek, może troszkę więcej, zobaczymy, jak będzie z liczeniem, jak będzie z coinsami. Ym, No a resztę coinsów będę próbował y, wydać, jak już będzie w paczkach będą wszyscy razem, czyli i obrońcy, i pomocnicy, i napastnicy, ym, no to wtedy wydamy dużo, dużo więcej. Dobra, dziesięć paczek e, na Team of the Year raczej nie liczę, no bo <laughs> trzeba mieć ogromne szczęście, żeby trafić takiego gracza. No a co? Sprawdźmy, co w pierwszej paczce jest. De Rossi. E, Po raz kolejny wysyłam go na listę transferową, resztę nic nie ma ciekawego, coś do klubu, na pewno jakieś style gry. Hmm, sprawdźmy może stroj, coś ciekawego ze stroi, nie. No i sprzedajemy to. Pierwsza, pierwsza paczka z graczem osiemdziesiąt cztery overall, no ale ta paczka była średnia, no bo De Rossi teraz nie sprzedaje się za zbyt wiele coinsów. <clears throat> Dlatego zobaczmy, co będziemy mieli w drugiej paczce, a w drugiej paczce jest Anelka, Nicolas Anelka, e, no nie jest to zbyt dobra paczka. E, wątpię, żeby ktokolwiek z nich poszedł za jakąkolwiek dobrą cenę. E, dlatego po prostu squickselluję całą paczkę. No i straciliśmy w tym momencie jedenaście tysięcy od tak. E, trzecia paczka <clears throat> z Falcao. Za oknem już pruszy śnieg, więc może przyniesie mi... Nie, chciałem jakiś rym fajny walnąć, ale mi nie wyszło. Sirigu, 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 e, tak, to jest właśnie on. No, też dużo coinsów za bramkarza e, nie zbiorę, ale zawsze całkiem spoko traf może być. E, no to wszystko artysta i tak dalej, wszystko do klubu. Sprawdźmy stroje, nic ciekawego. No i po trzech paczkach naprawdę jest słabo. E, tysiąc dwieście dwadzieścia, milion dwieście dwadzieścia dwa tysiące coinsów. Może to oznacza coś dobrego. E, Falcao, no dawaj, w końcu coś dobrego. E, Cambiasso, uuu, straszny brożek, lol. E, no, naprawdę słaba paczka. E, sprawdźmy jeszcze, no na pewno to trening zespołu. Mm. <laughs> Tragedia, tyle mogę wam powiedzieć. E, mógłbym za te coinsy sobie bezproblemowo kupić jakiegoś Team of the Year. No ale wolę wtrafić paczce, w paczce, zawsze to swój własny, tak? No a w kolejnej paczce jest Jagielka, Anelka, Jagielka. E, no fajnie, że do Rymu, ale bez przesady Mosquera też e, nie. No tragedia, jakby nie patrzeć. No ale w końcu możecie zobaczyć, że ja też nie trafiam wszystkich e, takich dobrych od razu i w ogóle, że, że nie trafiam nic dobrego. Czasami tak się dzieje. E, no ale sprawdźmy, kto, kogo przyniesie nam Messi. Messi mógłby przynieść nam jednego ze swoich kolegów z Barcelony, e, Julio Cesar. No Tragedia. Mlapa, Mlapa, Mlapa. Czy on jest dużo warty? Sprawdźmy. On był bestią w tamtej Fifie. Porównajmy cenę. jedenaście tysięcy. O, w końcu dziesięć tysięcy. No, to mi się podoba. dziesięć tysięcy około. Tyle kosztuje Mlapa. E, dlatego wyślę go na listę transferową. Śmiesznie, że srebrny gracz jest warty, e, więcej niż złoci. No ale tak też jest. dwa tysiące końców, dziękuję bardzo. Paczka się zwróciła. Pierwszy raz e, paczka się zwróciła. E, I to na srebrnym graczu. E, tej Mlapy jeszcze nie testowałem w tym, w tym roku. W tamtym troszeczkę pograłem i był naprawdę bestią. No ale zobaczmy, co w kolejnej paczce. I w kolejnej paczce jest Denis. Ach, Denis, Denis, Cristiano Gomez. Mm. Co my tu mamy? Kontuzję, tarcza, no i nic więcej. No i dobra, skoro jedna paczka się zwróciła, to druga nie musi, no ale trzecia już by mogła. Ach, takiego Team of the Year trafić, no to by było coś. Na razie z polskiego YouTube'a tylko Nexion trafił. Gomis, e, Podolski, okej, mogę cię wysłać. Do Alessandrini wszyscy, raczej cena discard value. E, trening zawodnika do klubu. Spójrzmy na stroje. O, ten Herty wygląda śmiesznie. No, zamienię go za tego. Podobny kolorystycznie, ale coś zmiana jakaś się przyda. E, no, jeśli chodzi o angielski YouTube, e, ogólnie FIFA trzy, to trafił dwóch Team of the Year, trafił Calfreezy, Nepenthes trafił jednego, K S I jeszcze nie widziałem, żeby trafił. Wow, nawet świecącej karty nie ma. Jest Navarro, ale tragedia. Także oni już potrafiali, ale wiadomo jak to jest, oni otwierają te paczki, tak, tak sporo tych paczek, naprawdę sporo tych paczek otwierają. No a my nie możemy, znaczy możemy sobie na to pozwolić, ale, ale no na pewno wydajemy mniej niż to jest na zagranicznych YouTubach. Subotic kolejny, Mathieu, no dobra, Mathieu na listę transferową, Subotic tak samo. Reszta jest słaba. No, coś, coś dobrego, muszę trafić w końcu coś dobrego. Także będziemy otwierać, aż trafimy kogoś wartego co najmniej pięć tysięcy. <laughs> To może być długie otwieranie. Zobaczymy, może kolejna paczka nam to przyniesie i to jest Rodriguez. O, dobra, Felaj, nic ciekawego, sprawdźmy jeszcze na końcu. Yy, nic nie ma, rękawica. Okej. O, śmieszne stroje to Olympiakosu. Olympiakosu. No, dziewięć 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 końcówka, to jest znak, to jest znak, Vidal z przodu, a w paczce będzie Franck Ribéry. Tak bym chciał. Ale czy tak się stanie? Nie, bo jest Verde. Verdu. <laughs> Tragedia. Oh, boy. Dobra, jeszcze jedna paczka, na pewno po tym. Po tak tragicznej. Nic więcej tutaj nie ma. No dobra, no to sprawdźmy. Może następna przyniesie coś dobrego.
Team of the Week ostatnio trafiłem w tym nowym Team of the Week, jest tragedia, naprawdę są słabe, słabe te karty. A tutaj mam, wow, za piętnaście tysięcy i nic nie trafiłem. Hm, kto by pomyślał, dobra, jeszcze jedna. No w końcu musi się coś trafić. Szybko, może teraz po prostu nie poczekamy na piłkę, tylko naciśniemy A, pominiemy i Bent i Cardozo. Fuck. No nie wierzę, jeszcze raz. Teraz już poczekam na piłkę do końca. piętnaście tysięcy, no dawaj, w końcu. Ile można czekać na coś dobrego. Malap, Mlapa, żeby był najlepszym graczem, to jest dramat. Vidal w końcu, no ale też Vidal, no nie oszukujmy się, jego cena nie jest zbyt wysoka, sprawdźmy. osiem, sześć i pół, dobra, sześć i pół, w końcu coś powyżej pięciu tysięcy, Vidal może być, e, wysyłam na listę transferową, Welbecka mogę też wysłać, ale ogólnie te paczki mi się nie pozwracały, e, no wiadomo, bo nie trafiłem Team of the Year, no ale trudno. Pomocników nie trafiliśmy, jeszcze takie jedno krótkie, o, krótki opening zrobię na pewno na napastników, e, a tymczasem Was żegnam, widzimy się pewnie już jutro, jak zwykle. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie.